Witamy na kanale BezInstrukcji. Dzisiaj mamy nowy, ogólnie mamy nowy cykl, który nazywa się Atlantis, Zaginione Miasto. I będziemy budować takie wodne miasto, może też ruiny, może też z czasów jego świetności, więc ja już przechodzę dalej i zobaczymy pierwszą budowlę z tego cyklu.
Olek.
E, jak się nazywasz?
Olek. Ja zbudowałem tutaj miasto, podwodne miasto. Tutaj jest, jest policja, bo ona zauważyła, że tutaj wiele osób zginęło. To jest tak porośnięte i część się zawaliła. Widać, że to był zamek. Patrzcie, tutaj jest tarcza, a tutaj jest flaga.
Następnego.
Jestem Adam, a to jest moja budowla. Ma tutaj taki specjalny guzik, bo to jest elektryczny statek. Tu ma taki komputer, taki wkład na, pi- na jeepa. No i tutaj jest ogień, który prześwietla drogę. No to przejdźmy już do e, tego elementu. No i tutaj są takie projektory. No i jak klikasz ten guzik, to one świecą i dodatkowo oświetlają drogę. No i tutaj jeszcze się świeci promień.
Tutaj jest działo na statku, które strzela. Tutaj rekin goni delfina. Tutaj jest wielki potwór i przekazuje go Przemkowi.
To znalazłem. To było auto, tylko się trochę zepsuło. To też znalazłem. A to zbudowaliśmy z większą osobowością, bo jeśli są, mamy jeszcze dwie osoby, to nie jesteśmy wszyscy, bo jeszcze są trzy osoby, bo jedna się nie pokazuje. Ale są równo trzy osoby jeszcze.
No i tutaj jeszcze jest, ja, jak już yy, Remik mówił, tutaj zbudowaliśmy yy, my wszyscy, a to wszystko to po prostu co te skarby, nie? To wszystko i tak dalej. No to chyba tyle.
Adam, dawno mnie nie było.
I Franek. Więc Adam, opowiedz. Razem z Frankiem.
No pierwsze co, to to będzie przyszła piramida i mam nadzieję, że się uda, bo tutaj trochę było niedopracowań na początku, ale wszystko już zrobiliśmy. Tutaj jest Angelina, była w serii Piratów, jeżeli oglądaliście, to wiecie, a jeżeli nie, no to sobie
Która była...
To jest nasza
oglądajcie.
E, figurka z Adamem, którą zawsze dajemy do naszej budowli. E, sk- e, tu mamy skarbiec, który chroni e, krokodyl, który nie ma e, ogonka. I e, ta pułapka polega na tym, że jak e, ktoś podejdzie, powiedzmy, że Angelina podejdzie i ona będzie chciała zabrać ten klejnot, to to się automatycznie e, otwiera i wpada do krokodyla, a w środku e, jest złoto i tak dalej, a jest tu krokodyl. E, I druga rzecz to jest właśnie krzesło. Jak ko- kogoś chcą, e, ko- na kogoś się zdenerwowali, to e, dzieje się tak z nim, że fotel tak opada.
Yy, jak, jak,
Zapadnia.
No
No, tak
jak myśl...
i no.
opada. Garaż dla motorówki, bo to teraz robimy serię wodną i
Mamy z, no i mamy oryginalny, oryginalną motorówkę z, e, z serii Atlantic, która jest z lat osiemdziesiątych.
Atlantis.
Więc może zacznijmy od Asi.
Ja, ja zbudowałam taki statek, który ma skarb, jeszcze sprzątacza i jeszcze gościa, który też ma broń koło siebie. I jeszcze zrobiłam taki statek pod, podwodny, podwodny, który em, tutaj ma toaletę i w środku, w środku nic nie ma, a tutaj jest gość, który kieruje.
Więc przejdźmy do Asi.
Ja dziś, ja dzisiaj, ja dzisiaj zbudowałem łeb armię, która poluje na Atlantyk. Oczywiście zaginione. Łódź jest odporna na skały. Cała apokalipsa, wody podwodne. Świetny kierowca, który wszystko zauważy, zbroje, ludzicy i taki jeden, który tak naprawdę chciał się tylko zamaskować tutaj, żeby ten, jak widzicie, żeby no coś tam skraść.
Budowałam laboratorium z, z podmorskiego świata. To jest maszyna, która pobiera, mo- pobiera wodę z morza i ją, i ją przemienia na, wodą, na wodę do picia. Tu jest y, podmorski robot, który ogląda, jak teraz funkcjonuje życie na Atlantydzie, czy są rekiny jakie, lub jakieś zwierzęta. A tu jest małe laboratorium.
Na tą serię Tymek, ja jestem Miłosz.
Na tą serię kamerzysta.
Tak, ee, no Prezentuję dzisiaj bazę, bazę, w sensie w takim jakby będzie to podkład dla naszej przyszłości, dla naszej...
Kryjówka. Kryjówka, czy coś takiego, nie?
No tak, jest to coś w tym stylu. No dokładnie ma być to baza badawcza dla pewnej osoby. Em, I ogólnie jest to jakby nasza idea była taka, że zrobimy jakby dno Atlantydy, że to będzie taka podwodna baza.
Mhm.
I no tutaj Tymek się bardzo postarał, on tutaj większość zbudował. Em, no a moja główna budowla na dzisiaj to jest nasza maskotka em, kanału, Landrynek, w jego ultranowoczesnym siedzeniu z daszkiem.
Oto jest Landytron dwa, dwa, dwa tu.
Ponieważ jest na wakacjach, opala się.
Na kanale BezInstrukcji, a tu są nasi ostatni uczestnicy. Może zaczniemy od
Janka.
Cześć, Janek. E, opowiedz nam o swojej budowli.
Tu em, zbudowałem e, re, rekina, a tutaj jest nurek, który jego od, odstrasza z em, takim czerwonym światłem. Tutaj jest em, zawalony dom, jest za, zarośnięty, a tutaj jest ludek.
Ja wiem.
Więc teraz przejdźmy do budowli dobrze nam już znanej.
Michała i
Mikołaja.
Dobra, to tak, zacznijmy. Hmm, o czym by tu opowiedzieć? Dobra.
Co to jest?
Świątynia z, z Atlantisu. Mm, tutaj mamy wejście z normalnego świata do naszego miasta. I można albo wejść na kolejkę. Jeszcze nie zrobiliśmy tego wejścia, ale mamy zamiar na następnych zajęciach zrobić. No, jest kolejka taka dookoła do świątyni. Tutaj jest takie zapadlisko ze skarbami. A Mikołaj pokaże, co tam jest.
W środku są diamenty, emeraldy i takie tam. Tutaj jest mapa niewyraźna. A tutaj jest rekin bez paszczy, bo sobie ją uciął.
To nawet na, można się tę chwilę nawet zabawić.